Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dziś film z serii tych takich ciekawostkowych, poradnikowych, a mianowicie jak utrzymać porządek w szafie i nie tylko. Wraz z zamieszkaniem w mniejszej przestrzeni zaczęłam myśleć o tym, jakby tę przestrzeń nadal trzymać uporządkowaną, tak aby ten minimalizm, który lubię wokół mnie, ten porządek, który lubię wokół mnie, można było zachować, mimo tego, że liczba rzeczy, którą mam, nadal jest taka sama, ale mieszkanie jest dziesięć metrów kwadratowych mniejsze. Pomyślałam więc o nawykach, które ja stosuję, żeby zachować tę przestrzeń wokół mnie w jako takim ładzie. Wiadomo, że to nie są rzeczy, które tak jakby robię dziesięć na dziesięć albo sto procent czasu i tak dalej. Czasami mi się po prostu nie chce, czasami zrobi się bałagan, ale powiedzmy, że są to założenia, które pomagają mi utrzymać tę przestrzeń wokół mnie w porządku. I też są to rzeczy, które stosuję w mojej szafie, żeby jak już, wiecie, zrobiłam ten decluttering albo robię sobie regularnie ten decluttering i sprzątanie szafy, to żeby ten porządek i ład w niej tam był dłuższy czas niż tylko pierwszy tydzień. I są to nawyki w miarę łatwe do wprowadzenia. Podzieliłam je na takie trzy grupy, które nazwałam roboczo planuj, stosuj i weryfikuj. W grupie planuj, jak sama nazwa wskazuje, jest to, żebyśmy zaplanowali tę przestrzeń wokół siebie tak, żeby ona miała też mały potencjał do zagracania się. Chodzi tutaj przede wszystkim o to, żeby każdej rzeczy, jaką mamy, albo prawie każdej rzeczy, jaką mamy, bo wiadomo, że zawsze coś tam zostanie, nadać konkretne miejsce i w tym konkretnym miejscu tę rzecz trzymać. Ja zawsze jestem pod wrażeniem, jak oglądam jakieś wnętrzarskie filmiki i ludzie mają na przykład tak zaplanowaną kuchnię albo spiżarnię, albo szafę, że nawet, wiecie, ściereczki albo tabletki do zmywarki, albo jakieś konkretne, nietypowe talerze mają swoje miejsce, które jest przeznaczone właśnie na tę rzecz. Dzięki temu te rzeczy nie walają się wokół, to jest raz. Dwa, nie powodują chaosu wśród innych rzeczy, nie są wrzucone na przykład gdzieś do jakiejś dużej szafki i jest łatwy do nich dostęp. Bo łatwy dostęp to jest też klucz do tego, żeby te wszystkie rzeczy zaplanować, poukładać. Mianowicie trzeba to traktować bardzo, bardzo użytkowo. Nie tak, że a dobra, tu z tyłu mam niską szafkę, to tam się zmieści jakiś niski garnek. Co z tego, że tego garnka używam na przykład raz albo dwa razy w tygodniu i za każdym razem, jak będę chciała go użyć, to będę musiała wyjąć najpierw to wszystko, co jest z przodu, żeby ten garnek znaleźć. Więc traktujemy wszystko użytkowo i z przodu albo tak jakby w łatwo dostępnych miejscach mamy te rzeczy, których używamy najczęściej. I tak samo w szafie.
Myślę, że takim dobrym przykładem na to jest to, że ja na przykład ubrania zimowe w sezonie wiosenno-letnim mam spakowane i wyniesione w tym momencie do naszej komórki lokatorskiej, tak żeby one nie zabierały mi miejsca w szafie w momencie, kiedy w ogóle ich nie używam, w ogóle z nich nie korzystam. I ostatnia rzecz, którą sobie wyodrębniłam w tej zakładce planuj, to jest to, żeby wykorzystywać każdą dostępną przestrzeń, żeby tak sobie zbudować miejsce do przechowywania różnych rzeczy, aby nie było tam zmarnowanej przestrzeni. W tym momencie mamy tak wiele różnych rozwiązań na przechowywanie, że możemy wykorzystać na przykład pionową przestrzeń, em, możemy powiesić różne rzeczy, możemy na przykład się wyposażyć w jakieś takie pojemniki, które są zakładane na drzwi od szafek. Ja na przykład tak mam e, przyklejone e, uchwyty na pokrywki w szafce w kuchni. Żeby te pokrywki gdzieś tam się nie walały, mam po prostu na drzwiach od szafki przyklejone trzy uchwyty na trzy pokrywki, które mamy. I tutaj też bardzo dużą inspirację można znaleźć właśnie oglądając różne filmiki wnętrzarskie z bardzo ciekawymi rozwiązaniami. Ja osobiście bardzo Wam polecam taki kanał, który nazywa się Never Too Small, czyli nigdy nie jest, nigdy przestrzeń nie jest za mała, o tak. I jest to kanał o mieszkaniach, o tym, jak mieszkają ludzie na całym świecie. Głównie są to architekci wnętrz, ale jednak bardzo, bardzo fajnie się można do tego zainspirować i oni mieszkają po prostu w małych mieszkaniach, w małych domach, w małych przestrzeniach. I to, jak oni tę przestrzeń aranżują, jak dbają o to, żeby nawet w takim, powiedzmy, dwudziestopięciometrowym mieszkaniu było wszystko to, co jest potrzebne i było wszystko to, co dla właściciela tego mieszkania stanowi taką esencję życia codziennego, jest naprawdę bardzo, bardzo inspirujące i sprawia, że przestajecie myśleć na przykład o tym, żeby mieć studwudziestometrowe mieszkanie, bo macie dużo ciuchów na przykład. Druga grupa, którą nazwałam sobie stosuj, to są właśnie te nawyki, które należy stosować codziennie, albo dobrze by było, jakby je się stosowało codziennie. Ja staram się tych zasad trzymać, ale z nimi mam największy problem i są one dwie. Bardzo mało, ale i tak stanowią jakiś tam problem albo wyzwanie, o tak. Pierwsza z nich to jest odkładaj rzeczy na miejsce. Zawsze. Po to właśnie tak jakby w planowaniu przyporządkowało się każdej rzeczy miejsce, żeby później w stosowaniu tę rzecz na miejsce, na jej przeznaczone miejsce za każdym razem odkładać. I to bardzo mocno daje się we znaki w szafie, jeżeli macie coś takiego jak tak zwaną szafę na krześle. Moja szafa na krześle stoi sobie tutaj obok, jest to fotel i na tym fotelu rzadko kiedy nie ma jakichś ubrań. I to są zarówno ubrania moje, jak i ubrania mojego chłopaka, jak i jakieś rzeczy naszego psa. Jest to taka podręczna szafa, którą chyba każdy albo prawie każdy z nas ma. I ona trochę zabija to postanowienie odkładaj rzeczy na miejsce.
Ja, wiecie, czasami się na przykład zbiorę i po prostu wezmę ten cały majdan, który tam leży i pood-, poodwieszam wszystko na miejsce, poskładam wszystkie koszulki i rzeczy, które są do prania, wyniosę do prania. No ale nie zawsze tak jest, więc ten nawyk odkładaj wszystko na miejsce na pewno bardzo pomaga zapobiegać chaosowi, który może się tworzyć wokół nas. I druga zasada, jaką roboczo nazwałam trzy minuty i tutaj każdy może sobie tak jakby przydzielić dowolny wymiar czasowy tej zasady, ale jeżeli coś zajmuje Ci, mi w tym przypadku, mniej niż trzy minuty, zrób to od razu. Nie zostawiaj tego na później. Jeżeli mniej niż trzy minuty zajmuje Ci odwieszenie kurtki na wieszak i włożenie jej do szafy w przedpokoju, zrób to od razu, jak zdejmiesz tę kurtkę. Jeżeli mniej niż trzy minuty zajmuje Ci posłanie łóżka, to zrób to od razu, jak wstaniesz z tego łóżka i wiesz, że już nie będziesz do niego wracał albo wracała. I tak jak mówię, ten czas może być dowolny, dla niektórych są to dwie minuty, dla niektórych jest to pięć minut. Ja sobie wzięłam właśnie tutaj te trzy minuty i też jest to zasada, nawyk, który pomaga utrzymać porządek w naszej własnej, mojej własnej przestrzeni. I trzecia grupa, którą nazwałam sobie weryfikuj, to jest właśnie takie utrzymanie porządku w dłuższym czasie. I odnosi się głównie do szafy, bo mam tutaj dwa takie podpunkty, które stricte w szafie możecie zastosować. Jeden z nich to jest metoda odwracania wieszaków. To jest coś, co gdzieś tam krąży w internecie, e, slow fashion, e, albo generalnie modowym, żeby zweryfikować to, co nosicie na co dzień, a czego nie nosicie. Czyli wkładacie wszystko do szafy, tak jakby na odwróconym wieszaku i jeżeli tę rzecz zakładacie, później wracacie do domu, zawieszacie ją znowu na wieszak, wiecie, wkładacie do szafy, bo to zajmuje mniej niż trzy minuty, to już ten wieszak jest tak jakby w dobrą stronę. I dzięki temu macie wizualne przedstawienie tego, co nosicie najczęściej, a czego na przykład przez ostatni rok, czy jakiś dowolny czas, który sobie wyznaczycie, nie używaliście, bo cały czas wisi to na tym odwróconym wieszaku. Kolejna rzecz to jest zobaczenie wszystkiego, czyli układanie rzeczy w szafie tak, żebyśmy widzieli, co w niej mamy. Bo bardzo często się zdarza tak, że mamy poupychane gdzieś tam rzeczy z tyłu szafy i nawet nie pamiętamy o tym, że je mamy. I wiecie, przychodzi dzień, kiedy chcemy coś ubrać, okazuje się, że nie mamy się w co <laughs> ubrać, a później jak robimy porządek w szafie, to patrzymy, o, nie wiedziałam, że mam taki sweter albo taką koszulkę. O, fajne dżinsy, nie wiedziałam, że je mam, bo były gdzieś tam schowane z tyłu za wszystkimi innymi rzeczami, które macie w szafie. Więc planujcie swoje szafy, układajcie w nich rzeczy tak, żeby wszystko było widoczne na pierwszy rzut oka, żeby móc właśnie z tego wszystkiego wybierać to, co chcecie założyć. I wiecie, jedną rzeczą, żeby móc to zrobić, to trzeba by było mieć albo bardzo dużo szaf, jeżeli ktoś ma bardzo dużo ubrań, albo starać się tak jakby zmniejszyć liczbę swoich ubrań. Kolejny nawyk, który moim zdaniem jest bardzo ważny i bardzo pomaga w takiej dobrej higienie i przestrzeni wokół i trochę w higienie myślenia o rzeczach, to jest pozbywanie się zbędnych rzeczy. I tutaj mam na myśli nie tylko rzeczy z szafy, nie tylko ubrania, których nie nosicie, ale też na przykład regularne przeglądanie waszej apteczki i pozbywanie się przeterminowanych lekarstw. Regularne przeglądanie albo zaglądanie do waszej szuflady z kablami. Ja mam szufladę z kablami i weryfikowanie, czy pięć kabli takich samych jest Wam potrzebnych, czy może jednak możecie się ograniczyć do dwóch. Podchodzenie też do rzeczy w realny sposób, że macie załóżmy coś, co nie działa, nie wiem, albo buty, które planowaliście zanieść do szewca, ale one już dwa lata stoją w szafie i nadal się nie mogą doczekać tego szewca, to musicie sobie tak bardzo realnie i szczerze odpowiedzieć na pytanie, czy wy to zrobicie, czy wy jednak tego nie zrobicie i po prostu pozbyć się tej rzeczy, dać jej, nie wiem, drugie życie, może ktoś będzie chciał z niej skorzystać i sam ją sobie naprawi. I tutaj z wielką pomocą przychodzą grupy na Facebooku, takie jak na przykład Uwaga, śmieciarka jedzie, gdzie możecie właśnie w bezproblemowy sposób wystawić swoje rzeczy, które dla kogoś będą interesujące i ten ktoś po prostu po nie przyjedzie albo się gdzieś tam umówicie i przekażecie i oddacie tej osobie coś, co Wam już się nie przydaje, ale tej osobie się może przydać. I rzecz, o której już wspomniałam, czyli przechowywanie tych przedmiotów, których nie używacie w danym okresie, w danym miejscu albo w danej, nie wiem, części życia, części roku. Głównie to się odnosi do ubrań, czyli przechowywanie na przykład ubrań na sezon letni w czasie zimy i wczesnej wiosny i jesieni gdzieś w osobnym miejscu, żeby one nie zabierały miejsca w szafie. I w takim wypadku przydaje się bardzo komórka lokatorska, natomiast ja wcześniej na przykład trzymałam rzeczy w workach próżniowych pod łóżkiem. I wiadomo, że tak jakby to utrzymanie porządku wokół nas zależy przede wszystkim od naszej determinacji i silnej woli do tego, czy chcemy te wszystkie nawyki wypełniać, ale jeżeli są to małe nawyki, które możemy łatwo wprowadzić, jeżeli mamy przestrzeń, która jest dobrze rozplanowana, jeżeli przypisaliśmy tym wszystkim naszym rzeczom jakieś konkretne miejsce, to na pewno będzie nam znacznie, znacznie łatwiej żyć w ładzie i porządku, zwłaszcza jeżeli będziecie musieli zmienić mieszkanie na mniejsze. Dajcie znać, czy Wy macie jakieś nawyki albo haki na to, jak trzymać swoją przestrzeń w porządku, na to, jak utrzymać szafę po sprzątaniu w takim kształcie, w jakim ją zostawiliście. Bardzo chętnie wszyscy poczytamy o tym w komentarzach. Dziękuję Wam za dzisiejszy filmik i widzimy się w kolejnym. Pa!